No witam cię, człowieku!
Z tej strony Krzychu Golonka i jest ze mną Kamil, który zwyciężył w odcinku pięćdziesiątym drugim.
Kamil Hebda.
O co chodzi? Przedstawmy więc zasady. Mamy czternastu zawodników, jedenastu na boisku, trzech na ławce rezerwowych. Drużyna każdego z nas może kosztować maksymalnie sto milionów euro, człowieku, milionów!
sto euro.
Za, za sto euro to ty byś nawet Robena nie kupił. W momencie, kiedy ja wybieram napastnika, na przykład do ataku, Kamil adekwatnie musi się i porównujemy punktację na karcie.
Obronić.
Jeżeli ja punktację ataku będę miał większą niż on obrony, wtedy ja zdobywam bramkę. Na koniec te punkty wszystkie są liczone. Dołożymy jeszcze siedemdziesiąt kart, tak żeby ten zestaw do wyboru był jak największy. <laughs> O, jest, jest Eden Hazard. Hazard dokładnie. W takim razie wybieramy swoje drużyny. Jaką drużyną jesteś w ogóle?
U K S Wolej Brzesko.
U K S Wolej Brzesko. Ja w związku z tym hard Tęgoborze. Ciężka konfrontacja, jak przystała na Ligę Mistrzów. Ja odchodzę. Teraz Kamil wybiera sam razem z bratem swoją drużynę, bo jego brat będzie liczył cały koszt.
O Cavaniego szukam z ostatniego odcinka. O, Arjena Robbena sobie weźmiemy. dwanaście i pół miliona euro. Jak się mi się giry czasem.
Ile to chyba nowy.
No ja w tym stresie to mówię wszystko. Luka Modric osiem i pół miliona euro.
E, jeszcze masz trzydzieści cztery i pół miliona.
U, Petr Czech. O, Cavani jest z ostatniego odcinka. Mam już całą drużynę U K S-u Wolej Brzesko. Jest ich czternastu, ale mi się wydaje, że tym rozwalę Krzychu. Żeby Krzychu nie widział. No to idziemy po Krzychu. Krzychu!
Mm, mm, mm. Najpierw wybierzmy jakichś takich hardkorów, prawdziwych kocurów. Jest kocur Lukas Podolski. Był u mnie w odcinku, więc go bierzemy na pewno. A kosztuje dziesięć patyków, więc nawet nie ma tragedii. dziesięć patyków. Lukas Podolski, wędrujesz panie na atak. Oj, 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 Francesco Totti. Francesco Totti, legenda. Da, o, o, o. Teraz trochę przyszaleję. trzynaście milionów. Tak jest. Tak jest. Tak jest. dziewięćdziesiąt siedem w ataku Cristiano Ronaldo. Bastian Schweinsteiger. osiem milionów. Milowojewicz wędruje na ławkę rezerwową. Mój budżet został wykorzystany w stu procentach dziewięćdziesiąt dziewięć milionów. Tak?
Tak.
Jeszcze milion na, na rozwój klubu. <laughs> Dobra. Jesteśmy więc z powrotem z Kamilem. Kto zaczyna? Musimy rzucić monetą na początek.
Nie.
Dawaj. A, szaleństwo, mamy pięć złotych.
Reszkę, znaczy szczęśliwa mówię.
Jak reszka, to ty zaczynasz.
Jest.
Reszka.
Proszę pięć złotych.
Okej.
A dziękuję.
A, pięć złotych, dobra, biznesmen. Let's go.
No to ja do ataku wezmę tego.
Spokojnie. Moim obrońcą jest zawodnik z drużyny niebieskiej D.
Trzy.
Twój atak to?
sześćdziesiąt sześć.
Kurczę, u mnie obrona sześćdziesiąt pięć. O jeden, o jeden!
No jeden, no jeden wygrałem.
Jeden punkt dla ciebie. jeden zero dla Kamila.
Zaatakuję sobie tym. Kto to może być? Z Realu Madryt.
No nie jest dobrze, jeden zero od razu na starcie to dość niebezpiecznie. Ja tym razem zaszaleję, wezmę jakiegoś dobrego zawodnika, a widzę tutaj, że ktoś mi się czai pod drużyną F C Bayern Monachium. Ja się bronię. osiemdziesiąt osiem w obronie, człowieku.
Aj, ale mam osiemdziesiąt, a to...
Atak. Środkowy napastnik. Nie będę mówić z jakiej drużyny, ale ja już wiem, że to jest legenda. To jest człowiek legenda.
Legenda? To z obrony bramkarza, bo on chyba jest najlepszy w ogóle.
Arsenal Londyn versus Francesco Totti.
Petr Czech.
Ile masz?
osiemdziesiąt pięć.
Kurde, on ma siedemdziesiąt pięć w ataku. No jedziesz, dwa jeden dla państwa Hebdów. <laughs> Dobra, a ja tu...
Na atak, atakuję.
<laughs> Dobra, no to ja w takim razie też będę bronił się w tym momencie. Chelsea Londyn z tej strony, a u ciebie?
Yy, jest.
Paris Saint-Germain.
Paris Saint-Germain, nie wiem jak to się nazywa.
Tylko jak to będzie Cavani u mnie w odcinku,
O właśnie, właśnie, właśnie Cavani będzie!
to będzie Cavani, dobra, trzy, cztery.
trzy, cztery. Jest Cavani!
Jest Cavani, jest Cavani.
osiemdziesiąt dwa.
Ale osiemdziesiąt dziewięć.
Co?
<laughs> Thibaut Courtois. Atakuje. Nie będę pokazywał, ale ja już wiem, kto to jest. No, proszę bardzo. To na pewno słaby zawodnik. Wiesz, wybierz jakiś mocnego z twojej strony.
A ty chcesz mieć konia zrobić, tak?
Nie, nieprawda.
<laughs> Dobra. No to ja sobie wezmę tutaj jakiegoś obrońcę. Trzy.
U mnie jest Real Madryt, człowieku.
U mnie jest Evra Juventus, siedemdziesiąt jeden obrony.
Evra. O, popatrz, człowieku.
O kurde, ej nie, mogłem Robena.
Cristiano Ronaldo. <laughs> Już powiedziałem, że mogłeś Robena, to znaczy, że gdzieś go masz. Tym zawodnikiem. <laughs> Powiem ci tak między nami, że on był również u mnie w odcinku. No to podnoś. Kogo masz? Jaka drużyna?
Ryzykuję. Bayern Monachium, Arjen Robben. osiemdziesiąt osiem.
Ło! No dobra, Lukas Podolski. siedemdziesiąt osiem w ataku, ale to za mało na pana Robena.
Co ja? Prawy pomocnik.
No to ja w takim razie bronię się również pomocnikiem, środkowym pomocnikiem. Z Bayernu Monachium. Dużo zawodników z Bayernu Monachium dzisiaj.
Właśnie. Gaitan, Gaitan, Gaitan.
Ile ma w ataku?
siedemdziesiąt cztery.
Powiem tak. Dałem do obrony Maria Götze.
Mario Götze będzie.
A Mario Götze w obronie ma trzydzieści siedem, a w ataku osiemdziesiąt trzy. dziesięć milionów poszło. Brawo Krzychu, brawo ja.
Weźmiemy jego.
Manchester United. siedemdziesiąt dwa atak. Bastian Schweinsteiger. No. Te osiem milionów przynajmniej się zwróciło nieco do przedtem. Ile jest? cztery, cztery, chłopcze.
cztery cztery, jakiś Jeremy Taravel.
Skąd on jest? Nie wiadomo nawet skąd, tak? No ale, ale to może on, wiesz, on może dopiero będzie słynny.
No, nawet nie wiem, co to jest.
Ale straciłeś, ale dziewięć milionów wydałeś na niego. Bronię się, bronię się.
Nie.
<laughs> U mnie jest pan Juan Bernat.
O Boże!
siedemdziesiąt pięć obrona.
Lars Bender, siedemdziesiąt dwa.
Ty masz Bendera? A wiesz, że ja gościa spotkałem kiedyś w życiu? Ja tylko nie wiem, czy jego, czy jego brata. Jednego z Benderów, ale chyba jego. O, teraz zobaczycie tutaj zdjęcie.
Lord Bender może.
pięć cztery. To jest bardzo ważny ruch, bo ten ruch może decydować o zwycięstwie. Bronię się. Ryzykuję. <laughs> No, dawaj, dawaj. Bronię się, bronię się.
No to ja atakuję. O, jak dobrze. osiemdziesiąt jeden na atak.
Kurde! Grzesiu Krychowiak nie dał rady.
Nie! Finałowy teraz.
Grzesiu Krychowiak nie dał rady.
A tutaj ban...
Ile, ile, kogo masz?
Ever Banega, osiemdziesiąt jeden atak, dziesięć i pół miliona.
Kurczę, siedemdziesiąt sześć. Grzesiu! Grzesiu.
pięć pięć, no i decydujący. Bronię się, bronię się.
Powiem od razu. U mnie jest Arsenal Londyn.
U mnie jest nie wiem kto.
A proszę, ty się bronisz. Uwaga, uwaga.
Nie. A no ja się bronię. O bo... Nie, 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 ile?
siedemdziesiąt sześć atak.
Eee, przegrałem.
Jest. <laughs> Jest, ale Mesut Ozil. Mesut Ozil jednak dał rady.
Ale jednym punktem tylko.
Duet pomocników nie dał rady.
Duet.
No dobrze.
Nawet duet nie dał rady.
Leandro Salinho, Dimitris Siovas. Bardzo dziękuję.
<laughs> Ja też.
<laughs> Czekam na wasze komentarze, co możemy poprawić, na czym się jeszcze skupić. No jeżeli podobają się te karty, no to zobaczcie. Są dostępne w całej Polsce. Match Attax, kolekcja Liga Mistrzów dwa tysiące piętnaście dwa tysiące szesnaście
I ja chciałbym pozdrowić moich znajomych, a jest ich tam trochę. Jasiek Lewandowski, Michał Wójcik, Piotrek Owca, Samek Nalepa, Rafael Piechota. No i ktoś tam.
i jeszcze wiele innych. Jakbyście nie poznali, graj jak Isco dzisiaj.